Witam Was serdecznie. Dzisiaj wykonamy do barierek wsporniki. Tą barierkę, barierkę, którą widzicie, to jest tylko jedna część. Do tego miejsca, od tego miejsca zaczyna się druga barierka, która będzie skręcona właśnie wspólną nogą, o której już pewnie słyszeliście nieraz. Balkon będzie miał ponad sześć metrów długości, więc może być nieco niestabilny. Dlatego z kształtownika dwadzieścia na dwadzieścia wykonamy tutaj wspornik, który będzie przykręcony również na laszy do płyty balkonowej i wtedy usztywni nam cały środek tego balkonu, nie będzie tego ruchu takiego, tej tendencji do kołysania się. Nie będzie to wspornik na pewno przyspawany, ponieważ takie elementy, które wszystkie wystają, niezmiernie utrudniają moment wciągania balkonu na płytę balkonową. Dlatego wspornik ten zrobimy przykręcany. Wykorzystamy otwór, który już mamy w nodze. Ten otwór, którym skręcamy obie nogi. Wykorzystamy ten otwór do zamocowania właśnie tego wspornika. Tu jest kształtownik czterdzieści na dwadzieścia i do tego dochodzi drugi kształtownik czterdzieści na dwadzieścia i tworzy to nam łącznie kształtownik czterdzieści na czterdzieści. I aby wykonać mocowanie tego wspornika do tej nogi, wykonamy ceownik z płaskownika na wymiar właśnie czterdzieści. Damy go pewnie, wygniemy go pewnie w plusie, żeby swobodnie po ocynku nam naszedł na te nogi. Także spokojnie on może mieć w środku czterdzieści jeden milimetrów i po ocynku to wszystko nam wtedy ładnie się yy, połączy. Ceownik wykonamy z płaskownika trzydzieści, prawdopodobnie na cztery, nie, to jest na pięć akurat. I z tego wygniemy ceownik. Długość materiału, jaki musimy uciąć przed gięciem tego ceownika, to jest suma trzech boków naszego kształtownika czterdzieści na czterdzieści, czyli czterdzieści razy trzy, sto dwadzieścia i na sto dwadzieścia utniemy materiał.
Potem prawdopodobnie go przytniemy już po gięciu, żeby nie równał się nam z końcem nogi, tylko był nieco krótszy, ale żeby łapał nam oczywiście otwór. Wywiercimy to również po gięciu, ponieważ gięcie będzie się odbywać w sposób, powiedzmy, troszkę archaiczny, na zasadzie yy, młotka i imadła. Także to gięcie będzie niedokładne. Jeżeli by to gięcie było wykonywane na prasie krawędziowej, wtedy na pewno otwory można wykonać przed gięciem. Wtedy jest łatwo taki płaskownik przewiercić i po gięciu na pewno te otwory nam będą, wyjdą nam osiowo. Natomiast tu w takich warunkach nie ma możliwości tego w ten sposób zrobić, dlatego wiercić będziemy już po samym gięciu. Płaskowniki mamy ucięte, pozostało je ogratować i wyznaczyć pierwszą linię gięcia. Znaczymy tylko jedną linię, ponieważ drugą linię nie potrzebujemy drugiej linii. Będziemy to giąć na samym kształtowniku, aby zapewnić właśnie ten dokładny wymiar czterdzieści jeden. Dlatego trasujemy czterdzieści, jedną linię gięcia i gniemy płaskownik. Wcześniej powiedziałem Wam, że nie wiercimy teraz, tylko potem, ponieważ jest to niemożliwe do wykonania. Jest możliwe, z tym, że aby znaleźć odpowiednią długość tego materiału, miejsce otworów i linię, dokładną linię gięcia, aby po złożeniu te otwory były osiowo, prawdopodobnie zepsułbym pewnie ze trzy, może nawet cztery sztuki na próby i mnóstwo czasu bym stracił. A jeżeli mam do wykonania tylko siedem takich wsporników, nie ma sensu takiej zabawy. Jeżeli by było więcej tych sztuk, no to wtedy jak najbardziej wskazane jest wiercić wcześniej, ale prawdopodobnie wskazane jest również zlecić to na, do gięcia na już prasie najlepiej numerycznej.
Mamy natrasowaną linię gięcia. W tym miejscu wykonamy gięcie tej części płaskownika, następnie druga część. Płaskownik ten mamy nieco skorodowany i jeżeli wiemy, że nie będziemy cynkować tych elementów ani piaskować, warto oczyścić tą powierzchnię jeszcze przed trasowaniem, żeby była wolna od korozji, bo po gięciu będzie to utrudnione, to czyszczenie. Akurat w tym przypadku odpuszczam sobie szlifowanie tego, bo to idzie w ocynk, także kwasy podczas trawienia cały, cały ten element wytrawią, wyczyszczą. Nie ma z tym problemu. Wkręcamy nasz element w imadło, tak żeby się kreska zgodziła ze szczęką. Można jeszcze ewentualnie sprawdzić kąt, ponieważ to jest istotne w tym momencie, to pierwsze gięcie, żeby było wykonane tutaj w kącie dziewięćdziesiąt stopni. Oczywiście nie radzę Wam tego robić w chińskich imadłach, ponieważ może się to różnie skończyć dla samego imadła. Płaskownik się przegiął, ponieważ zależało mi, aby dobić sam już ten element do małego promienia. W tej chwili możemy to odprostować i mamy już jedną część naszego kątownika, ceownika gotową. Sprawdzamy jeszcze oczywiście kąt. Korygujemy to, aby to wszystko było wygięte w kącie. Pierwsze gięcie płaskowników już mamy za sobą. Pierwszy płaskownik giąłem na tym imadle, natomiast zresztą już poszedłem na imadło kowalskie, ponieważ mimo wszystko szkoda mi było tego imadła. Po kowalskim imadle możemy prać ile chcemy. Drugie gięcie Musimy wykonać już na kształtowniku, aby zachować ten dla nas ważny wymiar, ale ważny dla nas jest również luz, żeby tu powstał, więc podkładamy tu blaszkę. W tym przypadku podkładam półtora milimetra i zobaczymy. Jeżeli po pierwszym gięciu uznam, że luz jest za mały, wymienię tą blaszkę na dwa milimetry. Będziemy widzieć. W takim położeniu wkręcamy to w imadło i zaginamy tą krawędź na tym kształtowniku. Jeżeli tego kształtownika nie użyjemy do tego gięcia, będziemy to próbować giąć w ten sposób, nigdy wewnętrzny wymiar nie uda się nam zachować, utrzymać. Dlatego ważne jest, żeby właśnie to gięcie wykonać na kształtowniku, do którego chcemy stworzyć ten ceownik. Ceownik mamy wgięty. Jak widzicie, problem jest go nawet wysunąć. Tak pasownie się wygiął, że problem jest go rękami usunąć. I luz mamy dokładnie taki, jaki planowałem. Nawet ładnie wyszły te krawędzie, zwróćcie uwagę, z dwóch stron są równe, nie ma przesunięcia. Czasem jest tak, że jedna część, jeżeli źle rozmierzymy pierwsze gięcie, to drugie gięcie nam nie zrówna się w ten sposób. Tutaj wyszło dosyć fajnie. Powiem Wam szczerze, że mogłem się pokusić jednak o wiercenie, ale wiercenie wykonamy już w tej chwili. Kiedy ceowniki nasze już mamy natrasowane, napunktowane, możemy przystąpić do wiercenia.
Wiercimy oczywiście mniejszym wiertłem, pierw tu jest chyba piątka, później rozwiercimy to dziesiątką. Śruba będzie ósemka, otwór natomiast chcę dać dziesięć milimetrów, żeby wszystko nam się chciało to w jedną całość złożyć, ponieważ mogą być jakieś no, przekłamania w czasie trasowania, wiercenia, pasowania i tak dalej. Dlatego otwór będzie dziesięć, będzie podkładka i będzie śrubą skręcono, skręcone ósemką. Yy, wracając jeszcze do samego ceownika, można go wykonać, jeżeli nie macie imadła, nie macie yy, takich, takich rzeczy. Można to wykonać spawając trzy płaskowniki do siebie. Yy, może nawet to wyjść ładniej, estetyczniej, ponieważ wszystko będzie tutaj do kanta. Yy, no ale więcej jest szlifowania i wydaje mi się, że czasu niż przy takim ceowniku wyginanym. Oczywiście przy takim wierceniu wskazane imadło, ewentualnie w inny sposób zamocowanie tego detalu, ponieważ trzymając to w ręku można sobie zrobić po prostu krzywdę. A jest to wiertarka mocna, nie jest to chińszczyzna marketowa i nie ma tu możliwości, żeby zatrzymać ją, jak w przypadku marketówek pięciuset watowych, które realnie mają pewnie trzysta. Ceowniki gotowe, wyszlifowane promienie, wygładzona ta powierzchnia. Gdzieniegdzie były ślady od szczęk, od imadła, od uderzenia młotka, dlatego wszystko my usunęli. Na szlifierce taśmowej jest wszystko wkoło ładnie wyszlifowane, wyrównane. Czas na zamocowanie już tego ceownika do nogi, do barierki i wyznaczenie kąta, jak, pod jakim musimy zaciąć nasz wspornik. Tutaj mamy już przykręcony nasz wspornik. Nie su-, nie sugerujcie się, że tutaj jest przerwa, ponieważ tutaj będzie szła druga noga wspólna. Nie przykładamy jej, nie mamy na tyle miejsca na warsztacie, żeby to wszystko poskręcać, ale wystarczy nam to w takiej formie, jak w tej chwili. I wspornik będzie spawany w tym miejscu.
I pod tym kątem musimy, musimy go zaciąć. Nasz wspornik już mamy prawie gotowy. Ceownik został spawany do kształtownika dwadzieścia na dwadzieścia. Yy, znaleźliśmy dolny kąt, zacięliśmy kształtownik pod yy, kątem yy, tym znalezionym, tym natrasowanym. Tak wygląda ceownik, który jest przyspawany. Tutaj zostało niestety okno, ponieważ płaskownik jest za wąski, aby objął całe to zacięcie na kształtowniku. Musieliśmy to ściąć, żeby nie było ostre. Ale zostawimy to, ponieważ jeżeli bym to zaślepił, znów bym musiał wiercić pod ocynk, a tak to mamy w naturalny sposób stworzył się otwór, powiedzmy technologiczny, do wprowadzenia ocynku. Teraz pozostało nam wspawać dolny płaskownik w ten sposób i nasz wspornik balkonu będzie gotowy. Wspornik jest gotowy, wyspawany. Tak się mniej więcej prezentuje. Tu wiadomo, jak wcześniej tłumaczyłem, dochodzi jeszcze jeden kształtownik czterdzieści na dwadzieścia, stąd ten wymiar ceownika, dlatego tu jest szczelina. To będzie wypełnione drugą nogą wspólną i to nam schodzi do dołu i mamy montaż jeden tu, drugi tu i barierka w tym momencie, jak tu jest przykręcona, ona nam się tu stabilizuje. Wiadomo, teraz jeszcze się nie stabilizuje, bo jest niezakotwione, ale po zakotwieniu, po wklejeniu szpilek i dokręceniu barierka staje się mega, mega stabilna.
W dzisiejszym odcinku byłoby to wszystko, co chciałem Wam pokazać. Widzimy się w kolejnych odcinkach, podczas kolejnych realizacji, na które serdecznie zapraszam. Cześć!